W zakresie inwestycji gospodarki przestrzennej, w zakresie inwestycji budowlanych trwa realizacja zadania inwestycyjnego pod nazwą Modernizacja Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Sportowej 1 w Gostyninie. Wykonano strop żelbetowy na drugim budynku, rozpoczęto wykonywanie wewnętrznych instalacji wodno-kanalizacyjnych, rozpoczęto montaż stolarki okiennej i układanie warstw docieplania stropodachów. Kontynuowane są również prace z wnoszeniem wysokiego ogrodzenia. Trwa opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej dla wykonania urządzeń wodnych odpływu z jeziora Zamkowego i Sejmikowego. Trwa wykonanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej na remont pomostów i regulację linii brzegowej jeziora Zamkowego w Gostyninie. Trwa opracowanie dokumentacji budowlanej na przebudowę sieci kanalizacji deszczowej w rejonie ulicy Termalnej. W dniu 31 marca 2021 roku odbyło się posiedzenie Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej, na której opiniowano opracowaną wcześniej analizę aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. W zakresie zamówień publicznych w ramach postępowań prowadzonych zgodnie z przepisami ustawy Prawo zamówień publicznych w postępowaniu w trybie podstawowym bez negocjacji na przebudowę sieci kanalizacji deszczowej w rejonie ulicy Bierzewickiej wpłynęły dwie oferty. Podpisano umowę z firmą Hydropol spółka z o.o. z siedzibą w Gostyninie. Wykonawca przystąpił do wykonywania robót budowlanych. W postępowaniu w trybie podstawowym bez negocjacji na remont drogi gminnej ulicy Krasickiego wraz ze skrzyżowaniem z ulicą Zieloną Ziejkową w Gostyninie wpłynęły cztery oferty. W postępowaniu w trybie podstawowym bez negocjacji na budowę odcinka kanalizacji deszczowej w ulicy Glinianej w Gostyninie wpłynęły dwie oferty. Jako najkorzystniejszą wybrano ofertę Hydropol spółka z o.o. z siedzibą w Gostyninie i w dniu dzisiejszym została już podpisana umowa. Wszczęto postępowanie w trybie przetargu nieograniczonego na usługę bankową w zakresie udzielenia i obsługi kredytu długoterminowego w kwocie 9 910 105 zł. Termin składania ofert wyznaczono na dzień 19 maja 2021 roku. W ramach postępowań poniżej 130 tysięcy złotych netto prowadzonych z wyłączeniem przepisów ustawy Prawo zamówień publicznych w postępowaniu w formie zapytania ofertowego na wykonanie koncepcji przebudowy budynku szkoły podstawowej nr 5 w celu dostosowania do wymagań bezpieczeństwa pożarowego i charakterystyki energetycznej wpłynęło 13 ofert. Podpisano umowę z Biurem Rozwoju i Realizacji Projektów Budowlanych Holbud spółka z o.o. z siedzibą w Gostyninie. Trwa opracowanie koncepcji przebudowy budynku szkoły. Wszczęto postępowanie w formie zapytania ofertowego na wycinkę drzew na działce leśnej stanowiącej własność gminy miasta Gostynina. Wpłynęło 5 ofert.
W zakresie gospodarki komunalnej, ochrony środowiska, rolnictwa i leśnictwa sporządzono i przesłano do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego Departamentu Opłat Środowiskowych wykaz za 2020 rok dotyczący emisji zanieczyszczeń do atmosfery z samochodów służbowych, maszyn i urządzeń Urzędu Miasta Gostynina. W związku z programem oczyszczania kraju z azbestu na lata 2009-2032 dokonano aktualizacji danych w ogólnopolskiej bazie azbestowej oraz przesłano raport za 2020 rok. W miesiącu marcu trwał nabór na dotację z budżetu miasta Gostynina do wymiany źródła ogrzewania. Łącznie wpłynęło 58 wniosków. Na wniosek Przedsiębiorstwa Oczyszczania Miasta Spółka z o.o. ulica Bierzewicka 32 09500 Gostynin wszczęto postępowanie administracyjne w sprawie wydania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację przedsięwzięcia polegającego na zbieraniu odpadów na działce o numerze ewidencyjnym 6037/5 w Gostyninie przy ulicy 18 stycznia 36. Zlecono rzeczoznawcy majątkowemu wykonanie operatu szacunkowego dla niezabudowanej nieruchomości oznaczonej numerem ewidencyjnym działki 4977/5 o powierzchni 0,2344 hektara położonej w Gostyninie przy ulicy Kraśnica w związku z przeznaczeniem jej do sprzedaży w trybie przetargu ustnego nieograniczonego. Zlecono rzeczoznawcy majątkowemu wykonanie operatu szacunkowego dla niezabudowanej nieruchomości oznaczonej numerem ewidencyjnym działki o numerze 3317/1 o powierzchni 0,0971 hektara położonej w Gostyninie przy ulicy Iwaszkiewicza w związku z przeznaczeniem jej do sprzedaży w trybie przetargu ustnego nieograniczonego. W dniu 7 kwietnia 2021 roku podpisano akt notarialny w sprawie zbycia garażu położonego w Gostyninie przy ulicy 3 Maja za kwotę 15 150 zł. Podano do publicznej wiadomości wykaz nieruchomości przeznaczonej do sprzedaży w drodze przetargowej na rzecz użytkownika wieczystego dotyczącego działki oznaczonej numerem ewidencyjnym 3326 o powierzchni 514 m2 położonej w Gostyninie przy ulicy Polnej. Cena sprzedaży gruntu 19 322 zł. Podano do publicznej wiadomości wykaz nieruchomości przeznaczonej do oddania w bezpłatne użyczenie na czas określony, to jest do dnia 31 grudnia 2030 roku, dotyczącej części działki oznaczonej numerem ewidencyjnym 1152/5 o powierzchni 60,6 m2 położonej w Gostyninie przy ulicy Dybanka w celu ubiegania się o dofinansowanie przez lokalną grupę działania Aktywni Razem na realizację współpracy pod nazwą Mazowieckie Mazury, rozwój turystyki i rekreacji na obszarach LDG Zalew Zegrzyński i LDG Aktywni Razem.
Zlecono geodecie aktualizację danych w ewidencji gruntów i budynków dotyczących działek oznaczonych numerem ewidencyjnym 5527/9, to jest ulica Żeromskiego, i 3132 ulica 3 Maja. Wydano dwa skierowania do zawarcia umowy najmu lokali mieszkalnych i lokali socjalnych w ramach realizacji listy osób uprawnionych do zawarcia umów najmu lokali mieszkalnych i kontynuacji najmu lokali socjalnych. Rozpatrzono trzy sprawy o rozłożenie na raty zadłużenia w opłacie czynszu i pozostałych opłat związanych z najmu lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy miasta Gostynina i podpisano dwa porozumienia w tej sprawie. W zakresie inwestycji drogowych zakończono prace projektowe i odebrano od Biura Rozwoju i Realizacji Projektów Budowlanych Holbud dokumentację techniczną związaną z remontem nawierzchni bitumicznej odcinków drogi miejskiej ulicy Kopernika, to są łączniki Kopernika Marcinkowskiego, oraz odwodnienia czterech odcinków drogi miejskiej ulicy Kopernika, łączniki ulica Kopernika Marcinkowskiego, budowa przyłączy kanalizacji deszczowej w Gostyninie. Trwają prace projektowe związane z opracowaniem dokumentacji technicznej przebudowy drogi dojazdowej do Powiatowego Urzędu Pracy w Gostyninie. Dokumentację opracowuje firma Holbud z Gostynina. Termin wykonania dokumentacji został określony do dnia 30 listopada 2021 roku. Trwają roboty budowlane związane z modernizacją ulicy Kościelnej w Gostyninie wraz z budową kanalizacji deszczowej. Termin realizacji zadania do 31 maja 2021 roku. Trwają roboty budowlane związane z budową odcinka sieci kanalizacji deszczowej przy ulicy Hubalczyków w Gostyninie. Termin realizacji zadania do dnia 31 maja 2021 roku. W zakresie utrzymania dróg publicznych i wewnętrznych zamówiono 4 tony masy mineralno-asfaltowej wykorzystanej do naprawy uszkodzonej nawierzchni bitumicznej ciągów komunikacyjnych. Zdemontowano sprzęt wykorzystywany do zimowego utrzymania dróg, pług i piaskarkę montowane na samochodzie ciężarowym marki V Rexter. Dokonano oczyszczenia sprzętu zimowego używanego do zimowego utrzymania dróg. Dokonano naprawy uszkodzonych nawierzchni bitumicznych ulic masą mineralno-asfaltową, to jest ulica Termalna, Sosnowa, Ostatnia, Słoneczna, Mazowiecka, Kolejowa, Marcinkowskiego, Polna. Dokonano naprawy uszkodzonych znaków pionowych, prostowanie słupków znaków, wymiana złamanych słupków znaków i wymiana tarcz znaków pionowych na ulicach Rynek, Polna, Kujawy, Floriańska. Poprawiono ułożenie płyt chodnikowych na ulicy Jana Kochanowskiego w pobliżu posesji nr 4. Dokonano naprawy słupków znaków informacji miejskiej z ulicami, z nazwami ulic: ulica Prusa, Sadownika, Jagiellończyka. Dokonano naprawy kraty kanalizacji deszczowej na ulicy Krasickiego. Udzielono pomocy przy wycince gałęzi drzew Wydziałowi Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa, obsługa podnośnika i obsługa rębaka w ulicach Zamkowa, Langenfeld, Moniuszki i Parkowa.
Wywożono nieczystości z koszy ulicznych na terenie miasta oraz ze ścieżek rowerowych na ulicach Zalesie i ulica Płocka. W zakresie spraw obywatelskich prowadzone są działania zgodnie z ustawą o szczegółowych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 i innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, ustawą z dnia 5 grudnia 2008 roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Urząd Miasta Gostynina prowadzi transport, dowóz do punktów szczepień przeciwko wirusowi SARS-CoV-2 dla osób niepełnosprawnych posiadających aktualne orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znaczącym o kodzie R lub N lub odpowiednio pierwszą grupę z wyżej wymienionymi schorzeniami oraz osób mających obiektywne i niemożliwe do przezwyciężenia we własnym zakresie trudności w samodzielnym dotarciu do punktu szczepień. Z dowozu skorzystało 179 mieszkańców miasta, stan na 23 kwietnia 2021 roku. Dodam, że w dniu dzisiejszym już jest 200 osób, 200 osób skorzystało z transportu. W akcję dowozu na szczepienia włączyła się Ochotnicza Straż Pożarna w Gostyninie oraz Miejski Ośrodek Sportu, przepraszam, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Gostyninie. Obsługa monitoringu wizyjnego Gminy Miasta Gostynina przekazała informacje o zdarzeniach wymagających interwencji do Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie. Wpłynęło 8 wniosków z Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie o przekazanie nagrań archiwalnych, które są niezbędne do prowadzonych postępowań. Na bieżąco prowadzona jest obserwacja terenu miasta Gostynina, mająca na celu poprawę bezpieczeństwa mieszkańców miasta. W zakresie pozyskiwania środków zewnętrznych, w związku z realizacją przez Gminę Miasta Gostynina projektu pod nazwą Przyszłość zaczyna się dziś, Mazowiecka Jednostka Wdrażania Programów Unijnych zaakceptowała kolejny wniosek o płatność złożony w miesiącu marcu. Złożono wniosek o dofinansowanie zadania pod nazwą Gostynin promotorem zdrowego powietrza w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Ochrony Powietrza i Mikroklimatu Mazowsze 2021. Złożono wniosek o dofinansowanie inwestycji pod nazwą Modernizacja MOSiR w Gostyninie, drugi etap w ramach programu rozwoju lokalnej infrastruktury sportowej Sportowa Polska. Złożono wniosek o udzielenie wsparcia finansowego z Funduszu Dopłat przez Bank Gospodarstwa Krajowego Rządowego Programu Budownictwa Komunalnego na realizację zadania pod nazwą Budowa budynku mieszkalnego wielorodzinnego przy ulicy 3 Maja 30 w Gostyninie. Złożono wniosek o dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w zakresie poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego na przejściach dla pieszych. Złożono wniosek o udzielenie wsparcia finansowego na realizację zadania w ramach modułu trzeciego wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu dla Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Obrońców Westerplatte w Gostyninie. Złożono wniosek dla OSP Gostynin o dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na zakup sprzętu, wyposażenia oraz środków ochrony indywidualnej. Przyjęto 8 wniosków o dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze. Dokonano bieżącej analizy aktualnego harmonogramu naboru wniosków i o dofinansowanie w trybie konkursowym ogłaszanego w ramach RPO Województwa Mazowieckiego 2014-2020, a także programów krajowych. Dodam, że w dniu wczorajszym miasto uzyskało informację, że pozyskaliśmy 400 tysięcy na remont budynku po dawnym gimnazjum na potrzeby szkoły muzycznej. W zakresie finansów przygotowano i wydano 10 zaświadczeń o stanie majątkowym i o niezaleganiu w podatkach, 8 postanowień w sprawie rozksięgowania wpłaty podatku. Przyjęto, zweryfikowano 9 deklaracji w sprawie podatku od środków transportowych, 12 deklaracji w sprawie podatku od nieruchomości rolnego od osób prawnych, 50 informacji w sprawie podatku od nieruchomości od osób fizycznych, 3 wnioski w sprawie ulg podatkowych w podatku od nieruchomości. Wydano jedno postanowienie o pozostawieniu bez rozpatrzenia z uwagi na braki formalne. Jeżeli chodzi o Wydział Promocji Miasta Ochrony Zdrowia, przeprowadzono kampanię informacyjną na stronie internetowej i Facebooku w ramach współpracy z urzędami administracji państwowej dotyczącą Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań 2021. Podejmowane są działania organizacyjne w ramach trzech projektów: Gostynińskie Weekendy Sportowe z Fundacji Orlen, Spacerując po Gostyninie, LGD Aktywni Razem, Dziecięcy Wehikuł Czasu LGD Aktywni Razem, opracowanie zmian w projekcie, aneksowanie umów, opracowanie umów z partnerami, opracowanie materiałów promocyjnych, korespondencja z potencjalnymi sponsorami. Uczestniczono w wydarzeniach patriotycznych, 11. rocznica katastrofy smoleńskiej, 81. rocznica zbrodni katyńskiej. Prowadzono systematyczną korespondencję z Komitetem Partnerstwa Miast Langenfeld-Gostynin, opracowano materiały do Biuletynu Miejskiego Nasz Gostynin, sporządzono roczne sprawozdania z realizacji Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych za rok 2020 i Miejskiego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na terenie Gostynina za rok 2020 w obowiązującym terminie i przekazano do Ministerstwa Zdrowia, Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Krajowego Biura do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii. Przygotowano dokumentację na posiedzenie Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, na której uruchomiono procedurę zobowiązania leczenia wobec dwóch osób. Opracowano harmonogram dyżuru w Miejskim Punkcie Konsultacyjno-Informacyjnym dla ofiar przemocy w rodzinie i osób uzależnionych od alkoholu. W ramach działalności Miejskiego Punktu Wsparcia Dziennego dla Dzieci Bartek kontynuowano realizację programu profilaktyki opiekuńczego, w którym z uwagi na obostrzenia związane z pandemią COVID-19 objęto piątkę dzieci. Obsługiwano punkt zgłoszeń potrzeb transportowych mieszkańców Gostynina na szczepienia przeciwko wirusowi SARS-CoV-2, to jest codziennie przyjmowane są zgłoszenia i potwierdza I potwierdza terminy szczepień. Przekazywane są sprawozdania dotyczące transportu. W analizowanym okresie, czyli w tym miesięcznym, zrealizowano 105 dojazdów do punktów szczepień. Natomiast ogółem od początku działania infolinii, to jest od połowy stycznia, przyjęto 242 zgłoszenia na ten transport. Przypomnę, że już dzisiaj już 200 osób zostało przewiezionych. Dokonano 15 nowych wpisów do ewidencji działalności gospodarczej, 21 zmian treści wpisu do ewidencji, 3 wpisy o wznowieniu działalności oraz 6 wpisów o zakończeniu działalności gospodarczej. W analizowanym okresie wydano zarządzenia w sprawie przekazania sprawozdania rocznego z wykonania budżetu miasta Gostynina oraz sprawozdań z wykonania planów finansowych sporządzonych samorządowych instytucji kultury za rok 2020, zarządzenie w sprawie zmieniającą uchwałę budżetową miasta Gostynina na rok 2021, zarządzenie w sprawie dostosowania planu finansowego Urzędu Miasta Gostynina do uchwały budżetowej miasta Gostynina na rok 2021, zarządzenie w sprawie zmiany planu finansowego dla wydzielonego rachunku przeznaczonego do gromadzenia i wydatkowania środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19, zarządzenie w sprawie sprzedaży na rzecz dotychczasowego użytkownika wieczystego w drodze bezprzetargowej nieruchomości gruntowej położonej w Gostyninie przy ulicy Polnej, zarządzenie w sprawie przeznaczenia do oddania w użyczenie nieruchomości położonej w Gostyninie, zarządzenie zmieniające uchwałę nr 215 z dnia 30 grudnia 2020 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2034, zarządzenie w sprawie powołania komisji do rozpatrzenia wniosków o udzielenie dotacji celowej na dofinansowanie wymiany źródła ogrzewania na przyjazne środowisku. Działalność spółek miejskich, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne Spółka z o.o. w Gostyninie, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie przyznał preferencyjną pożyczkę dla zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie. Wyceniono obiekt Stara Betoniarnia w celu zabezpieczenia pozostałej puli środków na realizację zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie. Trwają prace dotyczące przygotowania i przeprowadzenia postępowania o zamówienie publiczne na realizację zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie przez firmę MDN Consulting Marianna Dalka-Noga z Bydgoszczy. Trwa opracowanie dokumentacji technicznej projektowo-kosztorysowej dla zadania połączenia sieci wodociągowej osiedla Prusa z siecią wodociągową w ulicy Kolejowej w Gostyninie przez firmę GJ Pracownia Projektowa Jacek Głowacki z Koła. Na podstawie porozumienia wspólnie z władzami miasta Gostynina ogłoszono postępowanie przetargowe na modernizację drogi oraz sieci kanalizacyjnej i wodociągowej przy ulicy Krasickiego w Gostyninie. Prowadzone były wymiany wodomierzy na terenie miasta Gostynina na nowoczesne zestawy radiowe. Ze względu na utrzymujący się stan epidemii spółka ograniczyła częstotliwość wymiany wodomierzy do niezbędnego minimum. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Spółka z o.o. w Gostyninie w rejonie sieci wyłączenie dostaw ciepła na cele centralnego ogrzewania zgodnie z nielicznymi wnioskami odbiorców. Jeżeli chodzi o ciepłownię, to trwa przygotowanie do rozpoczęcia prac remontowych.
Po zakończeniu sezonu grzewczego. Z uwagi, że dzisiaj jest wśród nas pan prezes Starej Betoniarni, więc ja może sobie odpuszczę już przedstawienie informacji na temat Miejskiego Centrum. Przejdę zatem dalej. Agencja Rozwoju i Promocji Zamek Spółka z o.o. w Gostyninie zgodnie z aktualnymi przepisami opublikowanymi w rozporządzeniu wprowadzającymi zasady bezpieczeństwa związane z pandemią koronawirusa dostosowano prowadzoną działalność do wyżej wymienionych zapisów. Od 16 marca do odwołania spółka Zamek zawiesiła działanie hotelu. Klienci zainteresowani realizacją usług gastronomicznych są obsługiwani stacjonarnie. Spółka realizuje usługę żywienia dla pacjentów szpitala ArionMed oraz usługę cateringu dietetycznego. Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Gostyninie czynności wykonała następujące prace. W związku z czynności zapewniające bezpieczeństwo mieszkańcom, to jest na bieżąco modernizowana jest instalacja oświetleniowa części wspólnych budynków, chodników, dróg osiedlowych, parkingów zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców. Wykonano oświetlenie altany śmietnikowej budynków przy ulicy Bierzewickiej 17D i Bierzewickiej 17E. Wykonano utwardzenie terenu kruszywem granitowym przy budynku Dmowskiego 10, około 100 m2. Dokonano montażu 4 sztuk słupków uniemożliwiających wjazd na teren zielony pomiędzy komórkami lokatorskimi a budynkiem. Czynności realizowane w ramach trwającego sezonu grzewczego, bieżąca kontrola i obsługa pieców oraz węzłów cieplnych na gaz na osiedlu Zazamcze, Kruk 3 i 6, bieżąca obsługa kotłowni, dostarczanie peletu, czyszczenie pieców, usuwanie awarii. Na bieżąco usuwano usterki na instalacji CO, odpowietrzano grzejniki w lokalach oraz przeprowadzono niezbędne prace mające na celu zapewnienie odpowiedniego komfortu cieplnego mieszkańcom. Realizowana była wymiana uszkodzonych zaworów grzejnikowych i montaż odpowietrzników według zgłoszeń. Gospodarka odpadami komunalnymi. Na bieżąco monitorowany był stan ilości pojemników oraz realizacja przez mieszkańców czynności w zakresie segregacji odpadów. Dokonano naprawy uszkodzonych kontenerów przy budynku Moniuszki 4. Czynności realizowane podczas trwania sezonu wiosennego. Bieżąco utrzymywano należyty stan techniczny i stan czystości chodników i dróg osiedlowych. Usuwano zanieczyszczenia z terenów zielonych po okresie zimowym. Wykonano korekcyjne cięcia drzew i krzewów w zasobach zarządzanych i administrowanych przez MTBS w Gostyninie. Prace wykonywane były przy ulicy Armii Krajowej 35, Bierzewickiej 17E i 17D, Moniuszki 2, 4, 6, Kruk 1 i 2 oraz osiedle Zazamcze. Rozpoczęto proces realizacji nasadzeń zielonych na posesjach administrowanych przez MTBS w Gostyninie. Uporządkowano teren działki o numerze ewidencyjnym 3132 przy ulicy 3 Maja w Gostyninie. Usunięto śmieci, wiatrołomy, wycięto dzikie drzewa owocowe, wykonano cięcie trawy, wycięto samosiejki dzikich drzew. Na terenie nieruchomości umieszczono dwie tablice o treści zakaz wyrzucania śmieci.
Ponadto w okresie sprawozdawczym realizowano poniższe czynności. Kontynuowano przyjmowanie oświadczeń od osób zainteresowanych nabyciem na własność lokali mieszkalnych w nowej inwestycji przy Kutnowskiej, Broniewskiego Polnej. Według stanu na dzień 22 kwietnia liczba przyjętych oświadczeń wynosi 144. Informacja o realizowanej przez MTBS inwestycji mieszkania na sprzedaż z udziałem w gruncie spotkała się z dużym zainteresowaniem potencjalnych nabywców. Konsultowano z firmą realizującą projekt nowej inwestycji rozwiązania przyjęte we wcześniej opracowanej na zlecenie spółki koncepcji programowo-przestrzennej przyszłej inwestycji. Dział Księgowości i Administracji spółki zrealizował czynności w zakresie rozliczenia mediów za rok 2020 oraz przygotowania dokumentów, które przekazane zostały właścicielom lokali we wspólnotach mieszkaniowych dotyczących zamknięcia roku rozliczeniowego 2020 i podjęcia uchwał dotyczących roku 2021. Trwają czynności dotyczące przedłużenia legalizacji wodomierzy. Pozyskano oferty na wymianę wodomierzy w budynkach. Zlecono wycenę 4 garaży stanowiących własność spółki w budynku przyległym do nieruchomości przy ulicy Kruk 6 w Gorzewie przed ogłoszeniem przetargu o ich sprzedaży na rzecz zainteresowanych podmiotów. Wyceniono remont, modernizację drogi dojazdowej do budynku Kruk 6 w Gorzewie. Dalsze czynności uzależnione będą od treści uchwały wspólnoty mieszkaniowej na realizację wraz z pokryciem kosztów. I jeszcze Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta. Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta w Gostyninie świadczy usługi w zakresie odbioru i transportu odpadów komunalnych z nieruchomości zamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina jako podwykonawca firmy Suez Płocka Gospodarka Komunalna Spółka z o.o. oraz obsługuje punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dodatkowo spółka odbiera nieczystości stałe od podmiotów gospodarczych z terenu gminy miasta Gostynina i gminy Gostynin. W analizowanym okresie z nieruchomości niezamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina odebrano 85,5 tony niesegregowanych zmieszanych odpadów komunalnych o kodzie 200301, 1,36 tony opakowań z papieru i tektury o kodzie 150101, tonę przecinek 14 opakowań z tworzyw sztucznych o kodzie 150102, 2,28 tony opakowań ze szkła o kodzie 150107, 0,94 tony papieru i tektury o kodzie 200101, 0,86 tworzyw sztucznych o kodzie 200139. Z gminy Gostynin odebrano 98 tony odpadów kuchennych ulegających biodegradacji o kodzie 200108. Wyżej wymienione odpady przekazane zostały do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Płońsku, spółka z o.o. ulica Mickiewicza 4, Zakład Zagospodarowania Odpadów w Poświętnem, Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Sierpcu, spółka z o.o. ulica Traugutta 36, Regionalnego Zakładu Gospodarki Odpadami w Rakocinie przez Prezero Serwis Centrum, ulica Łąkoszyńska 127, Regionalna Instalacja Przetwarzania Odpadów Komunalnych w Krzyżanówku. W ramach umowy z POT W ramach umowy podzlecenia z firmą Suez Płocka Gospodarka Komunalna spółka z o.o. z Nieruchomości Zamieszkałych zostało odebrane 153 tony 72 setne niesegregowanych odpadów komunalnych o kodzie 200301, 81,54 tony odpadów ulegających biodegradacji o kodzie 200201. Powyższe odpady zostały przekazane do Suez Płocka Gospodarka Komunalna Spółka z o.o. ulica Przemysłowa 31 w Płocku, plac przeładunkowy Przemysłowa 35. W wyżej wymienionym okresie została zawarta jedna umowa na odbiór odpadów stałych. Dziękuję bardzo.